Sejm zdecyduje, czy utrzymać rozporządzenie prezydenta.
Były strzały, kierowca wciąż poszukiwany.
To we Wrocławiu trwa obława na mężczyznę podejrzewanego o kradzież.
Balustrady, słupki, belki czy poręcze.
Rusza remont molo w Gdańsku Brzeźnie.
Prace potrwają do grudnia.
Posłowie mogą cofnąć rozporządzenie prezydenta dziś po południu nadzwyczajne posiedzenie Sejmu.
A chodzi o obowiązujący od czwartku stan wyjątkowy przy granicy z Białorusią. Ten został wprowadzony decyzją Andrzeja Dudy.
I choć te nadzwyczajne rozwiązania już weszły w życie, to wciąż mogą zostać cofnięte właśnie przez Sejm.
Wszystko zależy jednak od tego, jak głosować będą posłowie.
Koalicja Obywatelska decyzji nie podjęła, ale jak wynika ze słów Cezarego Tomczyka, poparcie wniosku jest mało prawdopodobne.
No wszystko oczywiście zmierza w kierunku tego, żeby głosować przeciwko, chyba że ministrowie przedstawią w jakimś trybie niejawnym informacje, których jeszcze nie znamy.
W tej sprawie rząd może mieć sojusznika w Konfederacji, ale Krzysztof Bosak podkreśla, że w tym kole też są posłowie, którzy mają pewne wątpliwości.
Rozumiemy sytuację na granicy i że wymaga ona zdecydowanych działań. Co do konkretnie wprowadzenia stanu nadzwyczajnego, ja mogę w swoim imieniu powiedzieć, mhm. że ja rozumiem tą decyzję i uważam ją za racjonalną, szczególnie że dochodzi ciągle do jakiejś prowokacji.
Potrzebę wprowadzenia stanu wyjątkowego podważa część ekspertów.
Zdaniem generała Stanisława Kozieja przesłanki, którymi kierował się rząd i prezydent, czyli próby nielegalnego przejścia przez granicę, a także manewry wojskowe Zapad, nie są wystarczające.
Być może rząd zbyt pochopnie podejmuje decyzję o wprowadzeniu stanu wyjątkowego, nie wykorzystując instrumentów zarządzania kryzysowego w strefie przygranicznej.
To ja jeszcze przypomnę początek posiedzenia Sejmu o szesnastej trzydzieści.
Jeden z mężczyzn cały czas na wolności. We Wrocławiu trwają poszukiwania kierowcy, który na Partynicach uciekł przed policją.
Dwóch pozostałych mężczyzn podejrzanych o kradzież udało się zatrzymać. Ze szczegółami Krzysztof Staszkiewicz.
Mimo strzału w oponę podejrzany uciekł. Wrocławscy policjanci dostali wczoraj informację o miejscu przebywania trójki podejrzanych o kradzież mężczyzn. Jeden z nich na widok mundurowych zaczął uciekać. Z piskiem ruszył z parkingu przez żywopłot i chodnik. Policjanci próbowali zatrzymać samochód strzałem w oponę, jednak bezskutecznie.
Karol Rabenda za Zbigniewa Gryglasa. Znamy już pierwsze decyzje dotyczące rekonstrukcji rządu.
Rabenda ma zostać nowym wiceministrem aktywów państwowych. To już pewne, mówi w rozmowie z nami Adam Bielan, jeden z liderów Partii Republikańskiej.
Jak dodaje, ruszyły już kluczowe rozmowy na temat zmian w składzie Rady Ministrów.
To jest decyzja, która zapadła na przede wszystkim w naszym gronie. Z takim wnioskiem zwróciliśmy się zarówno do lidera całej Zjednoczonej Prawicy Jarosława Kaczyńskiego, jak oczywiście do ministra, wicepremiera Jacka Sasina oraz premiera Mateusza Morawieckiego.
Pewne ma być też to, że to właśnie Partia Republikańska zastąpi Porozumienie w Zjednoczonej Prawicy.
Molo w Gdańsku Brzeźnie do remontu.
Decyzja zapadła po zeszłorocznej ekspertyzie, kiedy analizowano obecność grzybów na elementach drewnianych.
Wymienione na nowe zostaną takie elementy jak balustrady, słupki, belki, deski pomostów oraz poręcze. Te wszystkie elementy wykonane zostaną z drewna modrzewiowego, a dodatkowo zakonserwowane i pomalowane.
Tłumaczył Grzegorz Pawelec z Gdańskiego Ośrodka Sportu, który zarządza obiektem. Prace mają zakończyć się na przełomie listopada i grudnia.